Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku kolejna z uwertur Ryszarda Wagnera, Śpiewacy norymberscy. Uwertura jest zupełnie inna niż ta Tannhäuser, ta z opery Tannhäuser, i ma w sobie kilka bardzo ciekawych miejsc. Tak naprawdę gdybyśmy rozkładali na czynniki pierwsze, to tak naprawdę cały czas słychać waltornię, prawie cały czas słychać waltornię. Jest tu dużo grania takiego forte, ja więc będę nadmieniał te miejsca, gdzie jest naprawdę takie granie eksponowane, ale nie jest to może solo. Natomiast same solówki postaram się tutaj zagrać wszystkie. Zaczynamy w ogóle właśnie od takiego miejsca, gdzie jesteśmy bardzo cały czas eksponowani. W ogóle od razu zwracam uwagę, czasami ma się wrażenie, kiedy gra się Wagnera, szczególnie tych śpiewaków norymberskich, że coś tam się nie zgadza. Tak jakby on kończył jeszcze gdzieś w części orkiestry jest jakaś myśl tematyczna, a on już wprowadza coś nowego, zupełnie coś innego i czasami wydaje się to taka kakofonia. Ja w pierwszym momencie jak grałem, to sprawdzałem, czy jest właściwy, czy albo nie stroje, albo jest może transpozycję gram nie złą, a się okazuje, że tak, to tak ma być po prostu. Czy na przykład takie fragmenty są takie kakofonie troszkę. To tak w kontekście to tak bardzo słychać, że czasami to jest jakby takie, przelewają się te po prostu motywy muzyczne. Pierwsza taka solówka właściwa znajduje się w literze A, jest to tam jakiś 10. mniej więcej takt. No tam nic jakiegoś tam wielce specjalnego, a ładna taka spokojna solówka tam po wejściu z fletów. I tylko trzeba zadbać o to, żeby się nie zmęczyć za mocno tym początkiem, tymi pierwszyma czterema linijkami, żeby to wyszło takie właśnie dolce. Nie bać się tego zagrać, tam jest niby piano, ale tak naprawdę możemy swobodnie zagrać to mocniej. Więc to jest taka pierwsza z tych solówek. Teraz znowu miejsce, które jest bardzo, bardzo odkryte. I trzeba tutaj zwrócić uwagę, żeby oszczędzić swoje usta. To tak naprawdę zaczyna się to od litery C i ciągnie się aż do litery D. I no, już przed tą literą D, ta ostatnia linijka, to będziecie widzieć w nutach, tam już jest właśnie taka kulminacja.
Ach. Ta linijka, jakby tam, przepraszam za błąd, no musimy jakby oszczędzić się troszkę wcześniej, żeby móc zagrać właśnie takim pełnym dźwiękiem. Ja generalnie sugeruję tutaj, że jeżeli słyszymy, że trzecia waltornia gra to samo, to odpuszczać. Po prostu puszczać to. Z tego, co koledzy mi starsi opowiedzieli, że opery Wagnera grają dwa składy waltorni. Pierwszy skład gra pierwsze dwa akty na przykład, a drugi skład kolejne dwa. Więc nie ma co, i zwykle się to gra z asystentem. No ja to grałem ostatnio sam. Właściwie były trzy uwertury pod rząd na jednym koncercie. Jeszcze był Parsifal, więc dogadałem się w ten sposób, że zagrałem Tannhäusera, potem wszedł waltornista, kolega waltornista zagrał Parsifala na pierwszej waltorni, ja wróciłem na śpiewaków norymberskich, ponieważ no, po tym Tannhäuserze nie dało się zagrać takiego spokojnego, delikatnego Parsifala, ponieważ usta były po prostu bardzo mocno zmęczone, więc musiał wejść kolejny waltornista, żebym chwilę odtajał, tak troszkę, żeby odpuściły te mięśnie. No i potem wszedłem i znowu zagrałem tych śpiewaków norymberskich. Kolejna solówka, wracając do grania, kolejna solówka właśnie się znajduje w literze E, czyli zaraz to wszystko jest zaraz po tym takim mocnym, ekstensywnym graniu. No właśnie, tutaj troszkę to... No, dobra, objawiły się błędy, problemy, bo źle zagrałem. Zagrałem fis, to jest tutaj zejście E, C, Cis, D, E, fis. I teraz ja popełniłem błąd i zagrałem to właśnie pierwszym, drugim. Tutaj sugeruję F waltornie. To przejście będzie dużo lepsze, tak, pomiędzy tym E a fis. Dużo bardziej płynne. Naturalnie wychodzi. I jest to wtedy zdecydowanie skuteczniejsze. No i jest to znowu piano dolce. Tu są takie właśnie uderzenia mocne, są fragmenty, gdzie po prostu gramy cały czas po prostu na pełnej parze, a po czym po chwili gramy właśnie takie wejścia delikatne. I takich miejsc jest więcej. To, że tutaj jest akurat solówka wyraźna, no to tak naprawdę takich miejsc właśnie delikatnych jest więcej. Dalej jest fragment, który jest chyba najbardziej taki szalony, powiedziałbym. Właściwie nie wiem, jak to nazwać. Tu mi niestety troszeczkę ucięło nuty, ale postaram się zagrać jakby ten kontekst. Najważniejsze miejsce jest jedno. To miejsce to jest jedna solówka i druga.
No nie brzmi to jakoś specjalnie, tak solówkowo nazwijmy, ale uwierzcie mi, że to jest wszystko bardzo odkryte, bardzo jest słyszalne. Szczególnie ta druga solówka, ta solówka. Jeśli się uda, to zagrać to trochę głośniej. Oczywiście tutaj to crescendo nam raczej wyjdzie naturalnie, natomiast właśnie ten początek jest taki, no jest dosyć nisko i trochę słabiej się to gra. W związku z powyższym, no jeżeli możemy, to trochę to właśnie podkręcić, mimo że jest tam niby piano. Są też takie właśnie skoki, tak jak słyszeliście, tak, lądujemy na jakimś G, jakimś fisie. To zwrócić na to uwagę, ponieważ no, musimy być stosunkowo pewni w tym miejscu. Szczególnie ta końcówka. No właśnie, no właśnie. Wręcz właśnie zrobić jeszcze to crescendo, wręcz zaakcentować to G, żeby ono weszło. Pamiętam, że na próbach właśnie było tak, że kilka prób było właśnie takich, było, że wszystko było spoko, całe to wszystko i tu nie trafione, tak? Tam wszystko było spoko, a tutaj właśnie to G na przykład kończyło taki no, pechowe, nie? Na koncercie to było całkiem przyzwoicie wyszło. Teraz kolejny fragment i jest to taka solówka bardzo nieoczywista. Jest to długa solówka, gramy to z klarnetem, ale to w waltornie oczywiście zawsze trochę lepiej słychać. Jest to w literze J. Natomiast ja serdecznie polecam literę H wypuścić całą. W zasadzie. Tam jest chyba jeden dźwięk taki, że jest inny. Generalnie, jeśli dobrze słyszałem, to trzecia waltornia gra to wszystko to samo, te same białe nuty, więc nie ma sensu zbijać sobie ust, ponieważ dalej mamy taką oto solówkę. I tutaj wchodzą już pozostałe waltornie, natomiast to już dojechałem do litery K, natomiast w literze K dalej tak naprawdę cały czas gramy.
I teraz tak, tam teoretycznie solówkę przejmują niższe waltornie, chyba druga i czwarta. Natomiast my cały czas gramy i tak naprawdę cały czas to jest słyszalne, a szczególnie właśnie te szesnastki, tak? Ti, ta, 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 ta. I to są takie miejsca, że najpierw trzymamy na przykład długie jakieś nuty, po czym nagle właśnie musimy takie coś wykonać i musimy to zrobić bardzo wyraziście, tak? Musimy to więc wyszczekać troszkę, żeby to było przeszło jakby przez całą magmę orkiestry, która jest po prostu niezwykle rozbudowana i tam się mnóstwo po prostu dzieje, więc jeżeli chcemy, żeby to było wszystko usłyszane, to musi być to trochę bardziej wyszczekane. I to by było na tyle, jeśli chodzi chyba o solówki i o takie miejsca. I oczywiście jest cała końcówka jest jeszcze. No to też może powinienem też zwrócić uwagę. No właśnie. Bo w ogóle przepraszam za więcej niż zwykle ten kiksów, bo powiedzmy, że pozwalam sobie w tym Wagnerze, bo no tu się tak dużo dzieje tak naprawdę, że zawsze coś się chwyci, a ja bym musiał chyba nagrywać to 15 razy, żeby to tak wyszło idealnie. Sami słyszycie, tam jest jeszcze w ogóle zwolnienie tego miejsca. Tam gramy co niby z puzonami, ale to jednak cały czas jest taki ekstensywne, mocne granie. Cały czas te waltornie są gdzieś tam na tym wierzchu, więc musimy się uzbroić właśnie no, w żelazne, wręcz w żelazne usta. I jeszcze nawet po takim właśnie fragmencie nagle przychodzi właśnie... Jeszcze wszystko jest pod łukiem i jeszcze wszystko jest dosyć nisko, w związku z powyższym jeszcze musimy dodatkowy wysiłek, żeby to było słyszalne, no bo wcześniej gramy tak bardzo wyżej, więc jest łatwiej to zagrać głośno. Nagle jest jeszcze taki fragment, gdzie powinniśmy jeszcze to podkręcić. I to by było na tyle chyba, jeżeli chodzi o całą tą uwerturę. Naprawdę mnóstwo się tu dzieje i musimy być bardzo, bardzo pewni, no właśnie nie bać się grać tego takiego mocnego forte, nie bać się grać tych wszystkich solówek, żeby to wszystko ładnie w miarę wychodziło. I właśnie, to na koniec, w ogóle chyba podejrzewam, no ja rzadko grałem Wagnera, tu akurat trzy uwertury w jednej części były.
Ale z tego, co słyszałem, no to generalnie dbanie o usta, żeby wytrzymać po prostu całość. Dzięki serdeczne za wysłuchanie, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.